Cześć, tu CUBEX. Dzisiaj omówimy sobie jeden z ważniejszych tematów do speedcubingów i cubingów, czyli jaką kostkę wybrać. Szczerze, było to ciężkie dla mnie zadanie, żeby znaleźć takie idealne, lecz wynalazłem trzy moje faworyty, z których oczywiście testowałem. Więc bez przedłużania przejdźmy do filmu. Dobrze, ja już mam tutaj przygotowane kostki. Jest dokładniej kostka Rubiksa, Rubik's Speed Cube, o której dzisiaj też troszkę powiem. Moyu RS3M 2020, o której test na kanale i porównanie z Ganem już jest właśnie na kanale, więc polecam obejrzeć. I GAN 356M, czyli budżetowiec od Ganu, tak, że tak powiem. No dobra. Przejdźmy do pierwszych kilku rzeczy. Cena. Ta kostka kosztuje około 120 zł, więc nie jest to też najtańszy model, ale jeżeli już chcemy zacząć historię ze speedcubingiem i chcemy bić jakieś rekordy własne i chcemy po prostu przebijać co jakiś czas, to możemy ją kupić. Druga opcja dla osób, które wolą Moyu. Ja jestem akurat bardziej wolę Gana, ale jeżeli ktoś lubi Moyu i na przykład już testował najtańszym modelu typu Moyu 3M i uważa, że mu się podoba ta firma i podoba mu się ułożenie ich kostek, to może kupić Moyu RS3M 2020, o której zaraz też powiem wszystko. I ostatni mój faworyt, czyli kostka od Rubiksa, Rubik's Speed Cube. Jedyna taka, bo nie ma innej kostki Rubiksa Speed Cube, może są jeszcze starsze modele, ale ten jako jedyny ma magnesy. I o tym powiem w końcówce filmu. No dobrze, więc zacznijmy najpierw od Gana. No, tak jak wiecie, jest to kostka Gana, ma magnesy neodymowe i ładne czarne obudowanie. Cały test jest na kanale, również tam wspominałem o tych wszystkich rzeczach. Tutaj mamy system GES, czyli sprężyny. Już pokazuję, jak to wygląda. Musimy przekręcić pod odpowiednim kątem i wyciągnąć. Jest to taka sprężynka z guzikiem takim, gdzie sprężynka naciska i tam wszystko działa ładnie. Mamy ustawienia 0,8, 0,6 i jest ten znak stopu taki przekreślony, żeby wiedzieć, że jeżeli tutaj przekręcimy, to otwieramy automatycznie kostkę.
Oczywiście również polecam przed włożeniem zrobić ruch obrotowy, jeżeli ją rozłożycie, żeby mieć pewność, że Wam się nic nie rozwali. Tutaj dzisiaj zrobimy sobie po dwa testy również, tak jak na moich wszystkich testach, czyli cykle i ułożenie kostki, ale dzisiaj nie będzie 3 razy cykli i 3 razy ułożenie kostki, tylko będą po dwa, więc będzie po prostu nam łatwiej i szybciej ogarniemy każdy test. Dobra. Lecimy na początku z cyklami Ugana. 3700, pierwsza próba. 3617. No i mamy te dwie próby. W cyklach możemy zrobić jednak 3, bo to będzie bardziej spektakularne i łatwiej będzie można później średnią obliczyć, jeżeli ktoś będzie miał ochotę. 3481. No bardzo dobry wynik. Rozłóżmy sobie teraz tą kostkę. Tutaj przekręcamy. Jeżeli znajdziemy, to lekko wyrzucamy. Wyjmę tutaj tą sprężynkę. Właśnie o to chodzi, bo ta zawleczka tutaj wchodzi tylko tu, bo później nie możemy ją przekręcić, bo tu jest okrąg. Dobra. Tak wyglądają części. Krawędzie wyglądają tak, a środkowe krawędzie tak. Mamy tutaj żółte magnesy i przezroczyste. Kostka naprawdę przyjemnie chodzi, tak jak słyszycie, i dźwięk jest też naprawdę bardzo dobry. Magnesy są bardzo silne i ładnie dopasowane. I tutaj krawędzie, te dolne, chociaż one są takie same, więc nie wiem, po co pokazuję. Klapki tutaj nie są właśnie takie jak na przykład w Ganie 16, który też już ma test na kanale. Tylko są takie pełne. Tam mamy takie klipsy, a tutaj mamy pełne. No i tak wygląda środek Gana. Dobra, ja już mam złożonego Gana i robimy dwie próby ułożenia kostki. One będą różnie pomieszane, więc nie przejmujcie się, ale to tak naprawdę nie zależy od pomieszania, tylko od układającego. Dobra.
45 sekund i 414 setnych. Teraz druga próba. Dobra, już wymieszana. Zostawimy sobie jedną krawędź w każdych kostkach, żeby było równo. Dobra. F-duelik nam się skończył na poziomie, w sumie druga warstwa, nie F-duelik. 47 sekund i 809 setnych sekundy. To tyle, co mogę opowiedzieć Ganie. Na końcu filmiku zrobimy jeszcze krótkie podsumowanie, gdzie powiem, jaką najlepiej wybrać kostkę. Zapomniałem opowiedzieć o cenie. Tak jak już wspomniałem, GAN kosztował 120 zł. Ta kostka kosztuje 35, waha się od 30 zł do 50 zł. Również mam magnesy, ale niewidoczne, bo są w środku. I też są neodymowe. Zajrzyjmy teraz może do środka na początku. Mamy tutaj śrubkę i ustawianie za pomocą narzędzi. Trwałość sprężyny, czyli czy ma być taka ciężka, czy taka bardziej zluzowana. Kostka bardzo przyjemnie chodzi.
Chociaż, dobra. Zróbmy najpierw testy kostki, może później uda się nam ułożyć. Rozłożyć ją. Pomieszam ją wpierw. Teraz zrobimy ułożenia. 51 sekund i 493 setne. Całkiem niezły wynik. Zresztą to była trochę też wina mojej nieuwagi, bo nie zauważyłem jednej części. No dobra, teraz już mam wszystko ładnie zrobione. Kawałek się nam zawieruszył i więc niestety próbę musimy powtórzyć. Kostka mi odleciała. No cóż, zdarza się. Dobra. Lecimy. Kostka płynnie naprawdę chodzi. Zaraz powiem o jej niestety minusach, bo nie lubię niestety o minusach takich kostek mówić i strasznie budżetowych. No ale niestety ma jeden minus.
48 sekund, 738 setnych. No dobrze, teraz powiem o jej minusach. I zaraz przejdziemy do rozłożenia, bo jednak mi się uda. Magnesy, które w niej są, są bardzo silne, tak jak w Moyu 3M. I blokują nam użycie. Po dłuższym układaniu mogą Was delikatnie boleć ręce. Bo mnie po delikatnym układaniu czasem też bolą ręce. Ale to nie powinno być takim problemem, jeżeli zaczynamy i układamy wolniej, a nie układamy na czas. Ale jeżeli chcemy zacząć, to będzie naprawdę fajnie. Przejdźmy teraz do rozłożenia. Dobrze, więc jeszcze przejdźmy do jednej rzeczy, czyli do cykli. Więc przejdźmy do tego. 3 sekundy 7, 0, 7, 9 sekund sekundy. 4 sekundy i 116 setnych. 2 sekundy 698 setnych. No dobre wyniki, ale nie były też najlepsze, bo na przykład taki GAN 16 umie w 2 i 4 sekundy. No ale to nie jest chyba jakiś wielki problem. No dobrze, ja już ją tutaj rozłożyłem. Wy to widzieliście jako sekundę, nawet nie. Ale ją rozłożyłem. Rdzeń jest bardzo ładnie wykonany, ponieważ części prawie się z nim stykają, co daje fajną kontrolę nad kostką. Tutaj zapieczętowałem, żeby nie spadało. Mamy metalowy rdzeń i plastikowy, więc mamy ładnie tutaj do rozkręcenia czasem w razie co. Części wyglądają naprawdę solidnie. I magnesy również te, co na przykład są krawędzie środkowe, odpychają się, to znaczy, że nie pasują do siebie. I jeżeli ktoś nawet nie będzie wiedział, który z którym, chociaż widać po kolorach, to będzie wiedział, że te są nie z tym, bo się nie łączą. No ale wątpię, że ktoś taki się trafi.
Co do części, są bardzo ładnie wykonane i estetycznie. I nie mają w sobie takich jakby tych zabrudzeń i nie wyglądają jakoś, żeby były ucięte jakimś sposobem. Więc części wyglądają naprawdę bardzo przyjemnie. Gorszy problem jest z ich wkładaniem, ponieważ tutaj nie możemy wyjąć tego środka. Jakbyśmy odkręcili całość, to byśmy wyjęli. Ale niektórzy nie odkręcają do końca i potem mają problem i muszą je wpychać. To jest najgorszy problem tych kostek. No i tyle mogę powiedzieć co na temat tej kostki. I przejdźmy teraz do ostatniej kostki naszego dzisiejszego odcinka. A jest nim Rubik's Speedcube, o którym filmik też jest i dziękuję Wam za tyle wyświetleń, które podbiliście pod tym filmikiem. Bo aż 65 jest to dla mnie wielkie osiągnięcie. Ale przejdźmy. Kostka jest bardzo futurystycznie wygląda i nie mamy tutaj nakrycia UV, tak jak w reszcie kostek, o których wspomniałem. Lecz przejdźmy teraz do środka, bo to jest ważniejsze w tym momencie. W środku mamy takie koło taką zębatkę. Oczywiście od Rubiksa nie dostajemy żadnych dodatkowych, na przykład toolów, żeby przerzucić, czy jakichś stojaczków, nic. Nawet czegoś takiego do moju dostaliśmy na przykład. I do woreczki jakieś i tak dalej. Nic nie dostajemy, dostajemy samą kostkę. Cena to 89 zł, chociaż na internecie może być taniej. Jej cena przeważnie waha się w okolicach 60 a 100 zł. Więc nie jest najgorzej. Mamy tutaj sprężynki, tak jak we wszystkich kostkach naszych tutaj. I również mamy koło zębatnie, które ustawia sprężynę, czy ma być, tak jak powiedziałem, w tej kostce, czy ma być spięta bardziej, czy taka bardziej wyluzowana. Na przykład tego w Ganie nie mamy. Chociaż mamy długość, jak grubo ma być sprężyna ustawiona na 0,8 i to daje to samo tak naprawdę co tu. Kostka wygląda naprawdę bardzo ładnie, jak na Rubiksa, bo na przykład zwykły Rubiks to jest taka kostka. A tutaj mamy kostkę jak do speedcubingów, czyli nie mamy normalnych czarnych obwódek i takich płyteczek, tylko mamy od razu ładnie zrobione krawędzie. Kostka wydaje taki dźwięk.
Więc jest bardzo ładnie. I mamy naprawdę... Tak, mamy magnesy. Nie ściemniałem, jak powiedziałem na wstępie, że mamy tutaj magnesy, bo są. Są to neodymówki, tak jak standardowo, ale nie mamy ich tutaj, pod, ani mamy je na zewnątrz, ale nie mamy ich w czarni zrobione, tylko mamy je pomiędzy, czyli wtopione w to. I to jest pięknie wygląda. Bardzo mi się to podoba. Chciałem też powiedzieć, że to jest jedyna kostka od Rubiksa, która jest do speedcube'ów i speedcube'ować nią można. Więc przejdźmy teraz może do czasów i zaczynamy od cykli. 3 razy. A, jeszcze raz. To by było za piękne. 2,571, czyli faworyt dzisiaj. 2,202. I ostatnie. I 3 sekundy 0,84. Bardzo dobre wyniki. Teraz przejdźmy do ułożeń. Tylko pomieszam. Oczywiście dwa ułożenia. Standardowo. 37 sekund 733, 773 setne. I druga próba. Tak.
47 sekund i 87 876 setnych sekundy. Bardzo dobry wynik jak na tą kostkę. I tak. Kostka bardzo ładnie się rusza. I przejdźmy teraz do środka, bo co jest w środku, też mnie zdziwiło. Do zwykłej kostki bardzo ciężko się dostać. Ja nigdy nie udało mi się dostać się do środka zwykłej kostki, ale podobno się da. Tutaj za to mamy tak kostkę zbudowaną, że tu się da bez problemu wejść. I mamy bardzo podobną konstrukcję co w Moyu, więc fajnie to wygląda. Również mamy tu sprężyny też, tak jak już powiedziałem. Metalowo-plastikowy rdzeń. Grube centro, dzięki czemu i w ogóle inny kształt tutaj. Na przykład w tamtych kostkach mamy w ogóle inny kształt. I bardzo dobrze się to sprawdza, bo kostka ma naprawdę przyjemny, gładki, jakby to powiedzieć, przyjemne, gładkie ruszanie, bo naprawdę bardzo przez te magnesy. I co do magnesów, są idealnie zrobione, bo są idealnie wyważone, bo nie bolą mnie ręce od układania, na przykład co w Moyu się potwierdziło. Teraz przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, oczywiście chciałem jeszcze wspomnieć, że ten film będzie nagrywany na rok 2026 i co roku będę wypuszczać taki filmik właśnie z takim zapytaniem, jaką kostkę warto kupić, bo wszyscy wiemy, że rynek się zmienia i co jakiś czas wychodzą nowe kostki. Na przykład w przyszłym roku, w tym roku wyjdzie GAN 17. Chyba wyjdzie. Nie wiem. Ale wyjdą nowe kostki, będą jakieś nowe pomysły, wyjdą jakieś nowe Moyu, wyjdą nowe Rubiksy może. I to wszystko będzie się zmieniać, więc nie dojdziemy tak naprawdę w jednym roku opiszemy wszystko, co może być najlepsze. Więc moim faworytem na całość tutaj będzie ten Rubik's Speedcube, ponieważ bardzo dobrze mi się na nim układa. Oczywiście to też zależy od osoby.
Ale mi się na nim bardzo dobrze układa. Na drugim miejscu postawiłbym Gana, ponieważ jest bardzo fajny w ruchach. I te magnesy też nie takie są, że ciężko się używa ich. A na trzecim miejscu postawiłbym Moyu. Również chciałbym podkreślić, że to jest moje podejście do tego i moja opinia, więc też się nie sugerujcie tym, ale ja tutaj pokazuję, jakie by były najlepsze na początek. Jeżeli ktoś chce naprawdę zacząć i chce mieć jakąś szybką kostkę, to jeżeli chce kupić minimum dwie, to polecam kupić te dwie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce kupić Moyu, niech kupi Moyu. Jak ktoś chce kupić Gana, to niech kupi Gana. A jak ktoś chce po prostu dobrze się bawić i mieć frajdę z tego, że układa, to może kupić Rubix. Więc moim faworytem jest Rubix, ale każdy też zależy od każdego, jakie ma specyfikacje, bo na przykład przy tym, że ja bardzo lubię Gana, to Rubix mi podszedł bardziej. Ale to też od każdego zależy. Dziękuję Wam, że obejrzeliście film i zostaliście tutaj ze mną do końca. Możecie pisać komentarze, ja z miłą chęcią na nie odpowiem. I zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka i dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Cześć, pa!